Zdrówko przez duże z pisane, jak zyta oraz U kreskowane. Jedno nam dane na życie całe, zdrówko niepewne, zdrówko niestałe, zdrówko, słówko. Zdrówko, jak ciebie mam wyśpiewać, zdrówka tak bardzo nam potrzeba.
Witam Państwa bardzo serdecznie na uroczystości otwarcia nowej siedziby przychodni E M C w Kowarach. Bardzo się cieszę, że mogliście Państwo przyjść do nas i towarzyszyć nam w tym bardzo ważnym i bardzo miłym dla nas dniu.
Bardzo mi miło, że jestem pierwsza. Cieszę się, że mimo pewnych trudności, które pojawiały się przez lata, odkąd pojawiło się E M C na naszym terenie, idziemy w coraz lepszym kierunku.
W płuckach, nereczkach, cienkim jelicie, zdrówko, ja w tobie kocham się skrycie, z tobą tak dobrze iść jest przez życie, zdrówko.
Ja chciałem tylko powiedzieć, że w naszej misji, wizji jest to, żeby to, co robimy, robić przede wszystkim bezpiecznie, robić w sposób rzetelny i z dużym szacunkiem dla naszych pacjentów.
A, a, a.
Zdrówko, palaczom oczyść płucka. Od Gdańska przez Malbork aż do Pucka. Dobrze się czuję, wyglądam ślicznie, ale już śpiewam tak profilaktycznie. Zdrówko po nocy nieprzespanej, zdrówko tak mało jest cię nad ranem. Zdrówko, chcę dzisiaj pieśni słowem ci życzyć, byś było zawsze zdrowe. Bądź z nami zdrówko w każdej potrzebie, w domu i w pracy, w sklepie i w niebie. Zdrówko już kończy mi się atrament. Zdrówko na wieki wieków. Amen.